Cześć wszystkim, z tej strony Devi i wiem, że mnie dawno nie było na YouTubie, ale wyjaśniałam dlaczego w poście, e, właśnie na moim kanale też jest post stworzony i wyjaśniony dlaczego, <laughs> także możecie sobie zerknąć. I jak widać, e, będzie oto pierwszy odcinek z Equinox Homecoming, tak? Czyli jedna z nowszych gier o koniach. E, jak widać, jedna z realniejszych. To, że jakiś na przykład bug jest na tej mojej e, spódniczce, to nie zwracajcie uwagi, że no widzicie, jak to przechodzi mi przez nogę, <laughs> norma. Dlatego pewnie większość nosi spodnie, ale akurat mi ta spódniczka jakoś podeszła, ale dobra, nieważne, do rzeczy. Mm, no, moim zdaniem ogólnie ta gra jest bardzo fajna, ponieważ grafika powala, no bo wiecie, realna, co nie? No i ja w tą grę już gram prawie od jej, od, od jej początków, <laughs> nadal są jej, jej początki są, <laughs> tylko po prostu już od kilku miesięcy w nią gram. E, chyba od marca bodajże w nią gram. I co tu jeszcze dodać? E, zawiecha. Ogólnie dzisiaj dodali e, nowe rzeczy, czyli znowu nową fabułę. E, czyli można ją sobie robić tam oczywiście. O, tutaj mamy, widać, czyli główna historia. I tu mamy poboczne i tak dalej. Eee, no mapa wiadomo, tutaj się nie zmieniła, ciągle taka sama. Są wyścigi, tu jest nasza stajnia i tu jest właśnie ile sklepów? Trzy sklepy. Tu jest nawet jeden sklep i jeszcze jest jeden sklep tutaj, tylko akurat nie widać, ale ja wiem już o tym. <laughs> I chyba tylko tyle jest sklepów ogólnie na, na ten moment. I dodali nową walutę, taką fioletową. Tutaj widać. Wcześniej jej nie było, dopiero dzisiaj przybyła. Więc są akurat takie tygodniowe misje i można sobie robić je, wiadomo. <laughs> Na przykład zadania zrobić tam. Mm, jakieś chyba grzyby, to są te całe fossils. <laughs> Chyba to są grzyby, nie jestem pewna, ale chyba grzyby. I tutaj, że no po prostu pięć e, takich złotych wyścigów porobić. Czyli e, o takich o, co się na złoto świecą, co nie? Tutaj, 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 tutaj. No i właśnie stwierdziłam, że sobie będziemy robić na razie wyścigi. No bo co tu innego można... No tak, fabułę można robić, ale... Czekajcie, gdzie to było? Muszę zerknąć. Nie, nie w tą stronę w ogóle, <laughs> brawo ja. E, takie są skutki uboczne, jak się dawno nie nagrywało, że oczywiście gadam jakieś głupoty albo zapominam, co miałam powiedzieć. Norma. <laughs> Mam nadzieję, że jesteście przyzwyczajeni do tego, <laughs> bo ja do siebie aż za bardzo. <clears throat> Dobra. I to jest taka tablica.
Aha, ja tu już jechałam, w ogóle brąz był, więc nieźle. No dobra. Ja w ogóle miałam wam pokazać, jak się nazywam. Czekajcie, gdzie ten mój nick był? O, tu. Tak, to jestem ja, dzień dobry. <laughs> Ym, gdzie jest moja nazwa w ogóle? Bo jestem ślepa. Ym, tutaj nie. Tu jest, tu wiadomo, mój koń. Czy ja jestem ślepa? Nie, dobra, wiem gdzie, czekajcie. To było tu. Tak się nazywam. Co to jest, do, do kopiowania coś? Można skopiować sobie? Aha. No, widać, mam, mam e, level trzydziesty drugi mojej postaci, a pięćdziesiąty drugi konia. Nie mam pojęcia, jaki jest maksymalny level w tej grze. W ogóle nie mam pojęcia, nie znam, nie znam się na tym, znaczy nie znam się na tym, <laughs> po prostu nie wiem jeszcze, okej. Masakra, co ja gadam. O, jeszcze nie to kliknęłam, dobra. Ach, te skutki uboczne dawnego, nie, dawnego... W przerwie po prostu, w przerwie, co ja gadam? Nie, masakra. To się włącza, czy... O matko, już myślałam, że się coś zlagowało. <laughs> W sensie, chciałam powiedzieć, że po prostu przez tą przerwę nie wiem, co ja gadam. I za to przepraszam. Ale dobra, jedziemy sobie przez to nasze miasteczko. Pewnie za chwilę będę lamić, znając mnie. Chyba że będzie prosty wyścig, no to jakoś przeżyję. I no właśnie nam się ładuje tutaj ten paseczek na dole, ten zielony, widzicie? I trzeba czasami poczekać na to, żeby móc szybciej jechać. O, na przykład teraz. I teraz sobie po prostu galopem jedziemy, takim o. Ja tam czekam tak minimalnie do połowy jakoś i dalej daję do przodu. Nie mam pojęcia, jak się powinno robić tutaj dobrze, żeby było jak najszybciej. W końcu to wyścig. Nie mam pojęcia, nie znam się. Mimo że gram te kilka miesięcy, to wiadomo, to jest gra z wczesnym dostępem i każdy to i tak troszeczkę świeżak w tej gierce. Mimo wszystko. No, bo to ogólnie jest w wczesnym dostępie, ale już można było kupić. Po prostu ta grafika mnie urzekła. <laughs> Dlatego kupiłam ją od razu, jak tylko ją zobaczyłam <laughs> na Steamie. O ludzie, i ta spódnica już się laguje, widzicie to? Boże, jak to wygląda od przodu. Matko jedyna. No okej. Cóż, co tu więcej mówić? Możecie napisać w komentarzach, jak wam y, mijają wakacje, czy fajnie wam mijają i tak dalej. <laughs> Czy nie wiem, na przykład byliście na jeździe konnej czy coś, bo ja byłam. <laughs> Tak, byłam na jeździe konnej i w terenie sobie byłam. O ludzie. Razem z moim chłopakiem. <laughs> Tak, nie żartuję. Razem z moim chłopakiem czasami sobie idziemy na jazdę konną. W terenie właśnie. I bardzo fajnie. Mimo że tylko i wyłącznie kłusujemy, bo nie umiemy jeszcze szybciej, czy na przykład galopem, czy coś.
E, nie potrafimy jeszcze. Ale sam kłusik mi się bardzo podoba, więc to tam, wiecie, na przyszłość to można się nauczyć jeszcze. Ale ogólnie podziwiam mojego chłopaka za to, że on w ogóle chciał wsiąść na tego konia. No i znowu brąz, super. O, jestem sto dwudziesta ósma. Zarąbiście. <laughs> No okej. No więc on nie ma nic przeciwko, on tam może sobie jeździć ze mną. Tak samo gra ze mną w Star Stable Online. W tą gierkę jeszcze nie, bo stwierdził, że szkoda mu kasy na to na razie. <laughs> Tylko ja się tak nią jaram jak na razie. I no. Jak zwykle za dużo gadam. <laughs> Ale dobra. Zrobimy teraz kolejny sobie wyścig złoty. I o, tu będzie. Bo jak dojadę, to po prostu do was wrócę. <laughs> Więc do zobaczenia za chwilę. Dobrze, jesteśmy przy kolejnym. Eee, o, tu miałam złoty nawet, no nieźle. To chyba ten dziwny wyścig w ogóle, ten taki z wieloma przeszkodami, z tego co kojarzę. W takim razie zobaczymy. Yy, jak za chwilę znamię ten wyścig, bo on... Coś mi się wyświetla to kółko. O, dobra. I sobie skaczemy. Bum. Bum. O nie, za szybko. Właśnie o tym mówiłam. Kurczę, jeszcze ten... Tak, jeszcze z-, w znaki wjeżdżaj. Jeszcze lepiej. Dobra. No kur... Wiecie, co ja robię? Super. Gratuluję sobie. Nie mogę. Nie, no i znowu w znak. <laughs> Ja chyba uwielbiam te znaki. Ui. Okej. No i dobra. Kolejne mamy przed sobą. Bum. I bum. I pff. Tak. Po prostu tu się ciężko robi to wszystko. No tak, jeszcze wejdź w skałę i nie wyjdź z niej już. <laughs> Jak tu się tym manewruje, to ja nie wiem. Nie umiem tak dobrze jak... No, tak, jeszcze będzie mi wolno jechał. No i teraz jeszcze gorzej mi poszło. jeden osiem, jeden piętnaście. Poszło mi jeszcze gorzej. Super. <laughs> No i co tu można więcej? Zbierać jakieś rzeczy. Jakieś wam nawet pokażę. Tu to się zbiera wszystko. No oprócz siana może. I tego czegoś. Nie, to też chyba się zbiera. Nie wiem zresztą. <laughs> Ale to wszystko inne można pozbierać gdzieś na świecie. Nawet inny gracz widzi-, widzimy jest. Yy. O, akurat mamy piórka.
No i nie wiem w sumie co jeszcze. Już mamy dwa zrobione. I kolejne są gdzie? A, tak blisko, no to można w sumie. To tam dojadę i będziemy dalej lamić. Dobra, jedziemy. Dobra, w końcu jesteśmy. Bo często taki jest ten, e, ten świat, w sensie no, ten teren taki, że weź dojedź gdziekolwiek. Ciężko czasami się gdzieś dostać. No ale dobra. Trudno. Właśnie taki jest minus, że tu nie ma tych podwózek, jak w Star Stable na przykład. Przydałyby się szczerze, a nie tak jedziesz, jedziesz, jedziesz bez końca, no. Trzeba dojechać gdzieś, to powodzenia. Oczywiście nie jest może jakaś duża ta mapa, ale i tak trochę to trwa, zanim się gdzieś dojedzie. <clears throat> Gdzie ten następny punkt? Chyba gdzieś tu. No. Jakiś taki trochę nudny ten wyścig. Ale wcześniej tak lamiłam, że to szok. Po prostu się nie da tutaj e, kierować tak samo jak w S S O, wiadomo. Bo to w końcu inna gra. Więc po prostu jeszcze nie umiem tak w stu procentach dobrze tym koniem manewrować. <laughs> Czy jak to tam określić? Dobra, jedź, bo tu już meta jest. Jedź. Wow. I co? To jest mój rekord. sto trzydzieści trzy. Super. Super. Okej, kolejny jest blisko tego. Yy, naszej stajni, więc po prostu się tam tepniemy. Tak, tylko tam jest transport jedynie. Yy, a gdzie indziej to trzeba sobie jechać pół, pół godziny. Łe, co to było? Przez chwilę. Ła! Ale się tepają ludzie. Znaczy pojawiają się, co ja gadam. No. To papalutki, jadę sobie dalej robić wyścig. Skoczysz? Nie, nie skoczył, dobra. Właśnie, bo taki dodali w aktualizacji możliwość skakania nie tylko w wyścigach, bo wcześniej nie dało się w ogóle skakać, yy, jak się ten, jak się było poza wyścigiem. Jedynie w wyścigu się dało skakać i to było słabe. Ale właśnie dzisiaj dodali możliwość, że można skakać i poza wyścigiem, więc zarąbiście. Sama się z tego cieszę, w końcu będzie łatwiej jeździć, a nie można będzie sobie skróty robić skacząc przez coś, a nie tak jak wcześniej trzeba było w kółko gdzieś kółko graniaste robić, bo koń nie chciał skakać. Ła, dobra tam. Bo koń nie chciał ogólnie skakać przez przeszkody różne e, poza wyścigiem.
I to właśnie było słabe. O, patrzcie, ale ładnie. Pięknie. Lubię te widoczki w tej grze. Cudowne są po prostu. Jeszcze mi tylko brakuje kamery z pierwszej osoby. <laughs> Jeśli wiecie, że z pierwszej osoby, że będę widziała główkę konia i to tak, tak jakbym ja na nim siedziała na przykład. <laughs> W S S O czegoś takiego jeszcze nie dodali, więc może w tej grze coś takiego kiedyś powstanie. Być może, nie wiadomo, to jest wczesny dostęp, wszystko dodają po kolei. Więc wiecie. Trzeba być cierpliwym i tyle. <laughs> Gdzie teraz? A tu, dobra. Mamy tutaj most. Taki fajny z daszkiem. Tu jest wodospad. No taki trochę mini wodospad, ale jest. O! Czy ja... O Boże, myślałam, że nie wyrobiłam. <laughs> Okej. Oczywiście, że brąz. Która jestem? Jeszcze gorzej. sto siedemdziesiąta czwarta. Koniec. <laughs> Mamy zrobione to już? Bo to nie to. Ach, jeszcze jeden przecież mamy wyścig do zrobienia. Czemu ja myślałam? O, dobrze, tutaj blisko mamy, dobra. No sorry, nie chce mi się jeździć miliona kilometrów do tych wyścigów. O, pff, nie w tą stronę jeszcze jadę. <laughs> Więc rozumiecie. Dobra, jadymy. Za chwilę do was wracam.
Super Idol 的笑容都没你的甜，八月正午的阳。
Eee. <laughs> Ludziska, widzieliście to? Czy ten koń miał nogi człowieka? Dosłownie on miał nogi człowieka. No tak. Wybaczam, gro, ponieważ jesteś we wczesnym dostępie. No ale to i tak było creepy trochę. I dziwne. O, to miałam Silvera. Dobra, to lecimy. Lecimy dalej lamić. <laughs> Ale ludzie, co to było? Ten, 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 ten bug. Kurczę. Wiadomo, ktoś na nim siedział, ale te nogi były, w ogóle nie było tułowia widać, tylko nogi. To było dziwne. <laughs> O, perfekt. Super. W końcu coś mi wyszło. W sensie, że od razu po skoku nie wjechałam w ścianę. Gratuluję sobie. O, nie, dobra, nie wiem, czy tu... Łe! No właśnie. Teraz sobie zeskoczył z tej górki. <laughs> Ale dobra. Cóż, mogłam już nie robić skrótów. Lub, lubię robić skróty, ale... Ale tutaj czasami ciężko je zrobić. I tu mamy jakiś, nie wiem, jakieś woda, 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 jeszcze raz woda. <laughs> Trochę wygląda jak bagna, ale to nie są bagna, tylko nie wiem sama, co to jest. A może i bagna? Nie, chyba nie. <laughs> Hmm. Okej, to jedziemy dalej i... Aha, to już koniec w ogóle. Już! To mogłam szybciej... O, <gasps> patrzcie, golda biłam, Boże, w końcu. <laughs> W końcu mi się udało. I same goldy widać. A która byłam w ogóle? Gdzie ja jestem? A, tu. sto sześćdziesiąt osiem, no dobra. Mogło być gorzej. No i co tu więcej? Już zrobiłam to. Więc już zosta- zostaliśmy tą sto czterdzieści złotych. Ciekawe jestem, co będzie za tą walutę. Tą fioletową i za złotą. Bo na razie jedynie można kupić za tą walutę cokolwiek. Za tą e, srebrną. A i trzeba w ogóle się koniem zająć. Dopiero teraz zobaczyłam. Gratulacje sobie. Gratulacje sobie. Chciałam powiedzieć gratulacje sobie życzę. Tak, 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 dobra. Nie, cofamy się. Cofamy się, tak. No tak, do stajni się cofamy. E, I właśnie wam teraz pokażę, jak to wygląda. Już pewnie już widzieliście. To jest nasz koń i sobie go karmimy. Om nom nom, pyszne. Tak, trochę to tak dziwnie na stepa w pewnym momencie. To ładnie, ładnie wygląda i nagle patrzcie. Bu, bu. Jakby teleporting. <laughs> Teraz go szczotkujemy. O, i znowu teleporting. I teraz woda. Aha, i ta, ten pyszczek konia w wiadrze. Troszkę źle to wyglądało tam, ale dobra. No i tak to wygląda, widzicie. I tutaj ma-, mamy oczywiście paski pokazane, czy mamy fulla. Mamy wszędzie fulla, a to to nie wiem. Tutaj się jeszcze nic nie da robić z tym. No i co? To było chyba na tyle. I też wsiadanie. Wsiadanie tak wygląda. Realistycznie moim zdaniem. Tak samo schodzenie. O. Ale można też z tej strony, patrzcie. <laughs> Tak hop siup, hop siup. <laughs> Fajnie się da. E, I ogólnie z tego, co mi wiadomo, to oni robili te animacje do tej gry dosłownie z prawdziwego człowieka, który naprawdę jechał konno. Z tego, co mi wiadomo. Czyli na przykład te ruchy, o, tak o, jak te ruchy postaci konia. O, widzicie? Wszystko się zgadza, jak to wygląda. I to wszystko robili na prawdziwym człowieku i chyba koniu, z tego, co mi wiadomo. Ale nie jestem pewna, czy na prawdziwym koniu. Nie jestem pewna. Ale wiem, że na prawdziwym człowieku robili te animacje, dlatego takie są realne. O, i na przykład teraz galop i to też się zgadza wszystko, więc no. Wytłumaczyłam wam, jak, jak to wygląda, skąd się wzięło. <laughs> Nie umiem tłumaczyć, ale dobra, powiedziałam wam coś tam.
Okej, no i to było na tyle, słuchajcie. Być może zrobię kolejny odcinek kiedyś, jeśli by wam ta seria się spodobała. No i w ogóle zapomniałam, że tutaj są jeszcze emotki, patrzcie, można pomachać. No, można sobie macha, machać, macha, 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 machać, machu, machu. Można konia, y, konia poklepać.
Easy now.
Jeszcze chyba jak się zeszło, to chyba jeszcze było jakieś coś było. Czekajcie. O. Aha. Nie widziałam tego jeszcze szczerze. I to trochę dziwnie brzmiało, ale dobra. Tu też machanie. Machanie, machanie i jeszcze mamy... Y, tak. I mamy smutek. Ale smutek. <laughs> Ale najbardziej mnie to rozwaliło. No co to jest? Matko. Nie mogę z tej, z tej animacji po prostu. Nie mogę z tego i tyle. O, dzień dobry, graczu. Chowasz się za choinką. Znaczy no, nieważne. <laughs> To nie jest choinka, tylko coś tam, świerk czy coś tam. Never mind. To było na tyle i idę sobie, więc idę sobie. Zostawcie lajka, suba, jeśli wam się spodobało, komentarz i do następnego odcinka. I się żegnam z wami. Także cześć. Bye bye.